Witam wszystkich hodowców i hodowczynie gołębi pocztowych. Na dzisiejszym filmiku chciałem zaprezentować kilka par, które są na sprzedaż. No i pierwszym gołębiem, którego chciałem zaprezentować, jest to samiczka z mojej hodowli po całym programie lotowym z dwa tysiące drugiego roku o numerze trzydzieści jeden dwadzieścia sześć. Piękna samiczka. Następnym gołębiem, którego chciałbym, chciałbym zaprezentować, jest to samczyk z dwa tysiące jedenastego roku o numerze sześćdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden. Piękny gołąb na grubym dziobie. O, ogon w jedno piórko. Następny gołąb, jakiego zaprezentuję, jest to samiec nakrapiany pstry. Jest to Niemiec z dwa tysiące dziewiętnastego roku o numerze dwadzieścia osiem osiemdziesiąt osiem. Piękny samczyk. Następnego gołębia, jakiego zaprezentuję, jest to następny samczyk nakrapiany pstry z dwa tysiące dwudziestego roku o numerze siedemnaście pięćset sześćdziesiąt osiem.
No ma takie, tylko ma nakrapiane na skrzydłach. Gołąb bardzo ładny. Następnym gołębiem, którego zaprezentuję, jest to następny samiec czarny z Fabrów z dwa tysiące dziewiętnastego roku o numerze czternaście siedemset dziewięćdziesiąt cztery. Piękny gołąb na grubym dziobie. Bardzo fajnie zbudowany. Możemy tutaj zobaczyć ogon w jedno piórko. Przepiękny samczyk. Jest do niego czarna samiczka z dwa tysiące drugiego roku z mojej hodowli. Samica również się wywodzi z gołębi Fabrów. Tam jak jeśli ktoś będzie chciał, to mogę podesłać zdjęcia ro-, rodziców tej samicy. Piękna samica na takim pstrym łebku. Myślę, że po tej parze na pewno ktoś sobie nachowie fajnych młodych do lotu. Ładna, duża samica o numerze dwadzieścia pięć zero trzy. Następnego gołębia, jakiego zaprezentuję, jest to samica nakrapiana z dwa tysiące dwudziestego roku o numerze czterdzieści sześć dwadzieścia sześć. Ona jest tutaj na czerwonej adresówce. Przepiękny gołąb. Do niej też jest samczyk nakrapiany z Fabrów. Piękna samica.
Tu jest tutaj właśnie ten samiec do tej samicy. On jest z dwa tysiące piętnastego roku o numerze dwadzieścia trzy osiemset pięćdziesiąt jeden. Piękny gołąb na pięknym grubym dziobie. I ogonie też tutaj właśnie w jedno piórko. Tutaj gołąbki nie są drogie. Prześliczny samczyk. Następnego gołębia jest to czerwony samiec z dwa tysiące dziewiętnastego roku. On ma tutaj jedno białe piórko w ogonie. I on ma numer. Yy, to jest gołąb sprowadzony z Ukrainy. I on ma numer dwadzieścia sześć, yy, dwieście sześćdziesiąt, yy, jeden zero siedemdziesiąt sześć. Też piękny gołąb. Na pięknym grubym dziobie. Można zobaczyć oczko tego gołębia. Przepiękny ptak. No tutaj, jak widzimy, białe pióro w, białe pióro w ogonie. Piękny ptaszek. Następnym gołębiem, jakiego zaprezentuję, jest to prześliczna samiczka z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Taka andaluska o numerze siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt osiem. Prześliczna samica. Do niej mam też samca. Samiec akurat jest niebieski. Zaraz go tutaj pokażę. Samiec jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Na pięknym, grubym dziobie. Także jeśli by był ktoś zainteresowany, to serdecznie zapraszam.
Prześliczny. Następnego gołębia, którego zaprezentuję, jest tutaj samica z dwa tysiące dwudziestego roku. Niebieska. Przepiękna. Do niej mam tutaj też również samca, który samiec nie jest niebieski, tylko taki szali. To jest tutaj samczyk do, do tej samiczki. Piękny gołąb. On ma takie tutaj takie rude w pas, on tak bardziej tak w sz-, w szali wpada. O, ogon w jedno piórko. O numerze osiemnaście trzydzieści jeden. Prześliczny ptak. Następnego tutaj gołębia to tutaj mam samiczkę, szpaczkę z dwa tysiące osiemnastego roku o numerze dziesięć trzysta siedemdziesiąt jeden. Do tej samicy jest również samiec szpak. To jest samczyk od tej samiczki z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Piękny, duży gołąb. Myślę, że coś takiego warto sobie nabyć do swojej hodowli. O numerze trzydzieści zero osiem.
Tutaj następnego gołębia zaprezentować. Jest to płowy samiec z dwa tysiące dwudziestego roku o numerze, potem końcóweczkę osiemdziesiąt pięć. Piękny samiec, nerwowy, w pięknym, grubym dziobie. I zostały nam tutaj ostatnie dwa gołębie. Tutaj mamy samca z szelensów, czarnego, czarnopstrego. Piękny gołąb na grubym dzióbku. Bardzo ładny ptak. Ogon w jedno piórko. Piękny ptaszek. I ostatnim gołębiem, którego mam na sprzedaż, jest to, że tak powiem, ra- rarytas. Jest to gołąb z dwa tysiące drugiego roku. Czarny pstry o numerze osiemdziesiąt jeden zero sześć. Jest to roczny samiec. Jest to przepiękny ptaszek. Na przepięknym, grubym dziobie. Jeśli by był ktoś takim czymś zainteresowany, to zapraszam do kontaktu. Mój numer telefonu będzie podany w opisie, jak i w głównym tytule. Także serdecznie zapraszam i do usłyszenia.